Chciałem pokazać widok właśnie, ale do czego ten film zmierza? Otóż, nie wiem, czy widzicie, ale tam w oddali jest księżyc właśnie. I to naprawdę, naprawdę w oddali. Tam. Widać go, nie? No. Nie mogę bardziej przybliżyć. Dzisiaj jeszcze będą dwa filmiki z niego, ale okej. No. Okolica, właściwie widok jest jak jest. To jest widok, okej? Jak coś. Dobra. Zobaczmy, co jest z drugiej strony, nie? Zobaczmy. Zapa- zgasimy światło, żeby zobaczyć. No, prawie nikt nie chodzi, ale to prawie. No, reszta jest pusta, więc idziemy. Nie? Ile można tu siedzieć w końcu? Dobra, pokażę, jaki jeszcze księżyc dzisiaj. Będą, będzie jeden albo dwie odcinki z niego. Właściwie dwa odcinki z niego będą, nie? Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka.